Ja pierdzielę.
<laughs>
Powiem ci, że jak się któregoś dnia w nocy obudzisz, to może takich być, kurwa, na twoich plecach.
Co?
No raczej.
No.
A co chciałem powiedzieć, a kolana cię smadnie nie bolą, bo te...
Będziesz miał malutkie nóżki, ale w buzi.
<laughs>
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 Bo tak kurwa te małe nóżki ci się
To nawet mogą nie być nóżki.
Do zobaczenia
o kolana obijają.
Mówię, patrz, śpiesz.
Nie. Jemu jaja masuje.
Grabież.
A, to co innego, to co innego.
Kasa to wasz główny cel.
Zaznaczajcie.
Potwierdzam. Kontrakt ważny cel.
Mściwość zapewni zwycięstwo.
Dawaj dziewczyny, chodźcie.
Tu będą dachy, kurwa, obstawiane 100%.
To jest kontrakt na kontrakt, nie?
Tak.
O, póki co... Czy dwie osoby?
No, wlazł do środka, do was.
Dla na siebie.
U was jest gościem.
Twój sojusznik jest namierzany jako ważny cel. Eliminuj wrogów i zabezpieczaj skrytki z zapasami, by zdjąć nagrodę z jego głowy.
Słyszę go gdzieś.
Ja kurwa po piwo.
<laughs> To.
<laughs>
Poszedł się napić.
Co tam walił?
Góry gdzieś lata?
Na dole. Tu mi się wydaje.
No co ty?
O jest, idzie, goni mnie. Na pierwszy jest.
No to...
No to idziemy.
Panie!
Oj, oj.
Oj, się zaplątałeś jak smród w gaciach.
Kurwa na schody, na schody. Sorry, sorry, Smodi. Poniosło mnie trochę.
No.
Boże walki, wiadomo.
Żeby tylko trochę, kurwa.
<laughs>
Monitor obryzgany, kurwa.
Tak.
Gdzie są chusteczki, kurwa.
Udało ci się uchronić członka swojej drużyny. Kontrakt wykonany.
Para dach spadło, nie?
Jak się będziesz tak podniecał, to kurwa, ci mówię, nic z tego nie będzie.
<laughs>
To wiecie, ja tu spróbuję wejść na górę.
Krochmalony monitor.
O, macie tam chłopa.
Kruchmalone jaja.
Chłop był, o tu.
Pochwalony.
Wyznaczono nagrodę za twoją głowę. Likwiduj wrogów i zabezpieczaj skrytki z zapasami, by się jej pozbyć.
O kurwa.
Ten ważny, ten chroń.
Poluje na was wrogi oddział, uważajcie!
Ile jeszcze tego?
O, jest gościu, o, on jest mój. No chodź tu, kurwa, gdzie uciekasz?
A ty też.
Ale znacz cyzolanie, ty kurwa, mendo.
No, powiedział, że to jest...
No tam gdzieś był.
Syzor powiedział, że jest jego, więc nie będzie zaznaczył.
Dobra, ale trafiony. Trzeba go dobić tylko, pany.
No.
No już. Oj, kurwa, nie zdążyłem.
Dobra, sam się dobił.
Chciałem mu kurwa nożyczkiem zajebać w podszyjkę.
<laughs> No.
Aj, aj.
Dla mnie wyrok to jest. Co ja zrobiłem?
Do Andrzejka chciał strzelać.
Trzeba się rzucić hajsu. Bo trochę już mamy.
No, macie tutaj.
Macie jakiś balona?
Ja kupię i podejdę do was.
Taki bogaty.
Ja. Kto to mi strzelił?
Ten. Chcesz ammo?
Nie, też mam. Spoko.
Dlaczego wy nie mówicie, że balony rzucacie?
No, to skąd masz? Zabrałeś mi.
<laughs>
<laughs>
Kuźwa, nie ma. Zabrał mi moje ammo.
Kontrakt czy kawałek dalej?
Jakie kurwa!
Były...
Ty nie wiesz, z kim ty
Od
Kurwa, złote kule miałem
grasz?
razu
tam.
Nie wiesz, z kim ty grasz, kurwa?
leżało, to wziąłem. <laughs>
Człowieku.
Złote kule miałem tam.
No. A teraz ma i Andrzej.
Syzo, chcesz zobaczyć złote kule?
Pod Bydgoską. <laughs>
Leci, pada chłop.
Ja.
<laughs> Chcesz zobaczyć złote kule?
Ja.
<laughs> Dobra, on jest za daleko.
O.
Oj!
O, dron tak.
O!
Co to było?
Dron.
To na wprost, na 320 jakoś tak. Tu, chyba tu mi się wydaje.
Aha.
Oj! Czekajmy!
O kurde, jeszcze jeden?
Jeszcze jeden był. Tam na prosta leci.
Jakiś
Gdzieś koło tej świny.
agresywny.
Kontrakt ważny cel wypełniony. Wysyłam wam zrzut zapasów, w pełni na niego zasłużyliście.
Obity jeszcze żywy.
Dobra, leży.
No już nie leży.
Dobrze.
Leży martwy, jak megacie. O, balon mam.
Czekaj, to trzeba podnieść.
Uwaga, zbliża się zrzut kasy.
Czemu tego nie podnosicie? Ja już wezmę. Weźcie raz tę robotę jakąś.
Już.
No, wziąłem, znalazłem skrzynkę. Muszę schować, żeby Syzo mnie widział.
Dawajcie ten, znowuż na siebie.
<laughs>
<laughs> Gdzie,
Na siebie, na siebie, panowie.
Mam te.
gdzie, gdzie?
Bunkier jest blisko, miejcie oczy szeroko otwarte.
Chodźcie do bunkru.
Czekaj, no weźmy kontrakt jeszcze, nie? Jak już jesteśmy.
No.
Wiesz, to widzimy się na kiosku.
Frajery po prawej, frajery po prawej.
Po prawej?
A ja to powiedziałem, że dziecko, tylko wiesz, która to lewa.
Ja tylko w lewo wjeżdżam.
Jesteś ważnym celem kontraktu.
<laughs>
Likwiduj zagrożenia i zabezpieczaj skrytki z zapasami, by zwrócić jego czas.
W razie czego balona mam, pany.
No i się to się chwalisz.
Wróg zgubił wasz trop.
<laughs>
Dobra robota.
Ale <laughs> że myślisz, że...
Idę do bunkra, tu chłop siedzi.
Na siebie wziąłem.
Balon.
Idę do bunkra na zielonym markerze.
Dobrze, idziemy tam.
Dobra. Lecimy, lecimy.
Od spodu wchodzi, nie? O tak, tu się wchodzi.
Dobra, dorzuciłem. No właśnie tam, kurwa.
Właśnie ty minie to jebano.
Ja.
Oj!
Oj, ktoś strzela.
Wypierdalać. O,
Zostawcie coś na Krzyżyka, bo Andrzejek to tak lubi tam trochę podskrobać.
możesz pomarzyć.
<laughs> A nie, jest skrzyneczka, o. I o. Samoeliminacja była. To idziemy dalej.
Oj, oj.
Andrzej. O, i Andrzejek tu proszę. Cyk, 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 cyk. Idzie i szafka, cyk, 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 cyk.
Na dół do was zleciał typ.
Co ty gadasz?
A nie, to ja jestem koło was. To do mnie zleciał w takim razie.
<laughs>
Jest.
<laughs>
A, tak to jest, kurwa.
No właśnie próbuję sobie.
No do kuchni.
Jak się dziwnie
Tak to jest.
Nadlatuje zrzut zapasów, zasłużyliście na to.
Jak się butelki od szampana ma.
rarytasy się pije, to tak kurwa potem wychodzi.
Gdzie go masz, chuja?
Weźcie to podniesie, co tam spadło.
Strzelają do mnie!
Tu mamy ten kontrakt. O.
Cele ze zleceń zidentyfikowane.
Pat jeden.
Strzelać bez rozkazu.
Łole dostał, widziałeś to?
Drugi też, Władek?
Nie, tylko jeden.
Tam się bijecie, to ja idę, idę.
Tutaj. O, tutaj jeszcze jest.
Dobra, ja idę do kiosku, bo mam pancerz. O, chłopiec, uwaga, tu niebieski na wprost.
Kurwa, no jaki pedał!
Co ty
Tu, tu, tu.
Oj, oj!
gadasz? Taki od roweru?
O, Władek! Chodź dziecko do mnie!
Idę, idę.
Oj, snajper jest.
On na dole jest.
Kurwa, dojebuje mnie Władziu! O, bierz go! Pozbieraj po mnie.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze muszę go dojechać.
A, kurwa jebany uciekł. Szmata jebana samochodem.
Tak, tak, no jeden uciekł.
Bierzcie, bierzcie.
Nie, nie, stanął.
Już wziąłem wszystko, wziąłem.
Oj, znowu ci stanął! Oj, kurwa.
<laughs>
O, ta pociaki znowu lata.
A to znowu nikt nie
Ta pecia.
Dobra.
podniósł go.
Oj, dostałem pany, ale mam... O, dojebał mnie. Kurwysyn.
A gdzie on jest?
Koło samochodu. Niedobrze. O, Sładi go kurwa nożykiem chyba wyjaśnił.
Dobrze, dobrze, dobrze właśnie.
Tak.
Oj, oj.
Bo mi trochę...
Ja muszę do kiosku. Gdzie ten kiosk jest, kurde?
Nie wiem, Smart uciekaj stąd.
To trzeba podnieść i do kiosku iść. O, to jest na górze.
Trzeba, bo idzie jakiś gościu znowu tu wali do nas.
Jest tu przy tym, tam jest na dole. Bity, ale żywy.
<laughs> Zbity, ale żywy.
Tam coś jest też. Snajper tam na daleko jest.
No bez jaj, kurwa! Co jest, ty no wale pierwszy gościu mnie zabija, ty.
Ale gdzie on był? A, on jest tam.
Do tego, do bunkra wchodził.
Kurwa.
Kurwysyn jebany, no. Zaraz tam wrócę, kurwa. Tam chyba dwóch jest. Uważajcie.
Może być. O, mnie też. Najlepiej jeszcze ten, uff, tą flagę to bym ci
Lecę po chujca.
Oni tam jest trójka cała. Smadi, weź mu ten wafel włóż.
Uważajcie, plecy, plecy!
Tego sneakersa włóż mu tam.
A, pa! Jedno mi w locie! Łukasz będziesz miał plecy. No właśnie.
Zabijcie wrogów, zabierzcie ich kasę, ruszajcie na łowy.
Genderze ty.
Powstrzymaj się! Wiedziałem, widziałem to też. Powstrzymaj się.
Straciliśmy sukinsyna. Kontrakt odwołany.
Kurwa, menda jebana.
Powstrzymaj się, kurwa. Powstrzymaj się.
Stój, stój, stój.
Kurwa. A już chłopie.
Dobra, panowie, jakaś robota, bo tylko my jeszcze będzie.
Robota, dawajcie, bierzmy coś, bierzmy coś.
Gdzie to jesteście? Tu jest chłop, tu jest chłop, tu o.
No ja jestem tu niedaleko.
No jest, to trzeba go wyjaśnić, nie?
Dobra, idę, idę po niego.
Schizola.
Tam on jest jeden w środku.
No to zaraz będzie.
Nie. Dobra.
Wyjaśniony?
Już nie ma.
Co to za cholerstwo tu lata?
No dron zwiadowczy z kamerką.
No, co ty, kurde, zwiedzasz teren?
Wora mamy koło siebie, już nie mamy.
A jak?
A ten drugi gdzieś tu zjebał, co mnie zajebał chyba, tak mi się wydaje, czy nie?
To
On może dead jest,
Kontrakt,
chodź po tego wora.
wiesz?
kontrakt, kontrakt.
Tu leży jakiś typ.
Kontra, kontra, też mi się wydaje. Pierwszy lepszy, bo to nadchodzą nas.
Nie, lupę nie, dawaj tamtą może, co? Czy lupę? Aj, no chuj, dobra.
To
Igal.
Zal.
Wziąłeś? Dobra.
Zabezpieczyć skrzynię z zapasami. Miejsca oznaczono na mapie taktycznej.
Tam chyba uciekł samochodem, co gościu, czy nie?
To nie...
Gdzie ta lupa? Znikła?
Może tak być.
Znikła. Fuck.
Kurwa, zbagowana.
Kurwa mać.
Na ślepo trzeba szukać.
Nie, jestem, dobra.
Gdzie jest?
Jedną mam.
Dobra, następny.
Skrzynia z zapasami bezpieczna. Zostały...
Ale znikła z mapy generalnie.
Aha, okej.
Sojuszniczy BSP krąży
No to nie wiem, gdzie jest
Znowu
nad terenem.
druga.
znikła. Jest tu chłop? A nie, to wy tupiecie.
PDP.
<laughs>
Tutaj było. Gdzieś tu. Tęczy, czekaj, to. Dają te kurwa lupy, graj.
Już, już, już.
<laughs>
<laughs>
Tu gdzieś kurwa lata.
Chuj, no lata, lata.
Lata kury mata. <laughs> O.
Nasza wieża BSP wyłączona, nic nie widzimy.
Czekaj, jak to było z tą tą? Z tą kozą?
Kość dał bierki.
Aha.
Chyba dogrywka.
<laughs> A się cieszy, kurwa, co za.
My leżymy.
<laughs> No, już słyszał, już usłyszał.
Runda jedna.
<laughs> To co wpierdol jak kozie do obierki.
To zbierajcie hajs, bo ta no lupa nam znika.
Tak.
Mówiłem, żeby tego gówna nie brać. A nie, dobra, czekaj.
No.
Źródła kasy zostały podwojone.
Znalazłem. Jeszcze jedna, patrzcie, gdzie ona jest.
Dwie skrzynie z zapasami zabezpieczone.
Koło nas, gdzieś 120 metrów.
Została jedna.
Idę, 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 idę.
Wiesz, Andrzej.
Lecę, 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 lecę. Nie, to już będzie pierwszy, a widzę jak kurwa tylko kurwa smród z gaci idzie.
Wrogi śmigłowiec w powietrzu. Zestrzelić go i zabezpieczyć kasę.
To nie jest smród, Andrzej.
Nie?
Nie, to jest taka perfuma. Hattrick, hattrick. <laughs>
To nie smród, to życie.
Thank you guys, thank you guys.
Skrzynie z zapasami zabezpieczone.
<laughs> Byś opierdolił wszystko.
Kontrakt wykonany.
Dobra, bierzemy następną robotę.
Wszystkie kiełbaski.
To...
Wszystkie <laughs> i parówki.
Twój sojusznik został waszym celem.
No.
Zabijaj wrogów i zabezpieczaj skrytki z zapasami, by pomóc zdjąć z niego nagrodę.
Mamy
Kurwa.
2 minuty mamy.
A żona mówi, idź kurwa pograć z chłopakami, oni są w porządku. Normalni. Jak się pomyliła, ja pierdolę.
No to po co się żony słuchasz? Po co się
Ja i moi
Frajer,
żony słuchasz?
debile, tak?
Wadek, chłopaki, dwóch, dwóch, dwóch.
Ja i moi debile.
Zaznaczonych do budynku biegli.
Ruszam tutaj.
Chodźcie, akcja będzie.
Dobra.
Tylko kasę byśmy rzucili, bo to mamy trochę pieniędzy, co?
No to teraz to już nie ma czasu.
Oni w stronę Smadiego poszli.
To idziemy za nimi.
Oho, będą mnie bić. Chodźcie, tu jest na dachu.
Smadi ma sneakersa z nożem, to poradzi sobie.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Tutaj też jest. Skampił się.
Twady to... Oj, kto strzela?
Górą chcą mnie brać. Chcą mnie brać górą.
Oj, oj.
Wow, wow, wow.
Kurwa jebany.
Gdzie on jest?
Nie, ja w helikopter jebany strzelam, bo skurwysyn mnie tu kurwa obił. I bardzo dobrze, chuj mu w dupę. Idę po kasę helikoptera.
Drugie miejsce mamy, kurwa, jak to możliwe?
Jakiś typ goni. No możliwe, wiesz, tutaj to szybko idzie stracić.
Fuck.
Gdzie ta kurwa jest, ty?
Nice, bro.
Ruszam.
Tutaj jest.
Mamy ruch.
<laughs>
Do ciebie idzie Smadi, uważaj.
A kurwa, tu jest! Ale mi zajebał! Skurwysyn ty!
Mam go.
Nie, tu na górkę ucieka, na górkę ucieka.
Wróg pojawił się w okolicy. Członek swojej drużyny przeżył. Kontrakt wykonany.
Gdzie on jest?
Jednego ubiłem na zewnętrznej.
No co jest kurwa? Ty, coś drugi raz kurwa spadam.
Ciężar jest, to i lecisz. <laughs> Gdzie on tu się walą? Oj, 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 Wadek!
Nie mam pojęcia, kurwa.
A kurwa, do środka wchodzę. Tutaj.
Ruszam tutaj.
Dobrze, szmato jebana.
3 miliony mamy, chuj im w dupę, kurwą. Włączać się, dawać pierwsze miejsce dla Strzelbusia.
Tak jest.
O, ja pierdolę, a mnie dwóch napadło.
Dobra, zwycięstwo. Hakuna Matata, skurwysyny.
Dobre, proszę.
Ta kasa nie wpadnie.
Hakuna Matata.
Proszę.
Kudemon!
Jest pierwsza.
PTP! PTP!